Cześć, z tej strony jest SquareQ i dzisiaj wam pokażę, jak pokonać Uumuu. Aby odblokować tego bossa, należy pokonać Uumuu w archiwach, które znajdują się tutaj. Jeszcze pokażę, jakich czarów będę używał. Jeśli zaczniemy walkę z tym bossem, pierwsze co robimy, to staramy się wejść tutaj, na tą platformę i przygotowujemy się na użycie Dream Naila. Dusza w tej walce będzie nam niezwykle potrzebna, żeby wykonywać pewne strategie. A wybrałem Shaman Stoł jako jeden z czarmów nie dlatego, żeby zadawać większy atak, ale żeby pociski miały większy obszar ataku. Tuż po zdobyciu duszy spadamy sobie na jedną z tych platform, najlepiej tą z lewej, i praktycznie do końca walki cały czas się trzymamy tej lewej lub tej prawej platformy. Uumuu tak naprawdę ma trzy rodzaje ataku. Pierwszy z nich jest przywołanie elektryczności. Wówczas w na sztywno ustalonych miejscach pojawia się elektryczność. Nie można w tych miejscach stać, ponieważ zada nam to obrażenia. Najbezpieczniej jest właśnie na tych dwóch platformach na samym dole, ponieważ tutaj ten atak w ogóle nam nic nie robi. Trochę innym typem ataku jest namierzanie elektrycznością. Możemy ten atak rozpoznać po tym, że Uumuu stanie w miejscu i zacznie wydawać z siebie takie elektryczne dźwięki i wtedy musimy się zacząć przemieszczać, ponieważ na naszej postaci zaczną się pojawiać elektryczne prądy. Najlepszą metodą na uniknięcie tego ataku jest wspięcie się na ścianie na samą górę, a następnie zejście po skosie na przeciwległą platformę. Do tego czasu atak powinien dobiec końca. I trzecim, ale najbardziej istotnym atakiem jest przywołanie dwóch meduz. Pierwsza jest trochę wyżej niż druga. Pojawiają się one na dole mapy w losowej pozycji i przemieszczają się powoli w górę. Są one niezbędne do pokonania tego bossa bez pomocy Quirrella. I teraz ta bardziej skomplikowana część, czyli jak atakować. Żeby zadać jakiekolwiek obrażenia Uumuu, trzeba wysadzić w jej pobliżu wybuchającą meduzę. Można też zrobić to dalej od Uumuu, jednakże jest to trochę bardziej skomplikowane i najlepiej jest to wtedy robić duszą. Najczęściej chcemy doprowadzić do sytuacji, kiedy meduza styka się z Uumuu. Wtedy po prostu uderzamy meduzę mieczem i od razu Uumuu pozbywa się swojej ochronnej tarczy, co już samo w sobie zadaje Uumuu trochę obrażeń. Teraz mamy chwilę, żeby zadać trochę ataku. Najlepiej jest to robić atakując od góry mieczem, tak żeby Uumuu było jak najbliżej dołu, czyli jak najbliżej przybywających od spodu meduz. Jeśli nie chcemy później używać duszy do wybuchania meduz, możemy po prostu teraz ją zużyć na atak. A teraz parę rzeczy, które warto wiedzieć. Meduzy warto bić od góry w kierunku Uumuu, ale nie warto bić ich od dołu, ponieważ no najczęściej wlatują prosto w nas. Wybuchające meduzy zatrzymują się na platformach, czyli jeśli uderzy się wybuchającą meduzę w platformie, to ona wybucha od razu. Jeśli wybuchająca meduza natrafi po drodze na platformę, również wybucha na tej platformie. Więc jeśli na przykład chcemy wybuchnąć meduzę z dala od nas, używając duszy, musimy sobie wyobrazić, gdzie mniej więcej jest po drugiej stronie ekranu i stanąć dokładnie naprzeciwko jej, tak żeby jej tor lotu przeciął się z torem lotu Uumuu.
Czyli w dużym skrócie używamy umu jako takiej naszej tarczy. Jeśli nie jesteśmy pewni jakiegoś ataku, albo meduzy są już zbyt wysoko, po prostu zrezygnujmy z niego i poczekajmy na nowe meduzy. Nie warto ryzykować, zwłaszcza że meduzy zabierają dwa razy więcej H P niż jakiekolwiek inne obrażenia w tej walce. Przez całą walkę nie polecam się odradzać, aczkolwiek jest na to dużo czasu tuż po każdym ataku umu i odradzamy się wtedy maksymalnie jedno życie. A teraz przykładowa walka.